Witajcie na moim przyjęciu na cześć Haka!
Żarłacz, Kostek, chodźcie no tu, chłopcy. Obchodzimy dziś szczęśliwy dzień Haka.
Będziemy!
Zaraz będzie!
Dziś ma urodziny Hak i życzymy mu 100 lat. Chociaż jeśli miałby 100 lat żyć, złodzieju, ty się wstydź.
Pańskie prezenty na dzień Haka, kapitańciu.
Co to jest? Co to jest?
Zobaczymy. Sam już nie wiem, który prezent otworzyć najpierw.
Otwierać wszystkie! Otwierać wszystkie!
Nie otworzy pan żadnego, kapitanie Hak. Te prezenty są dla Czachusia.
Ma pan je oddać.
Proszę.
Nigdy!
Uwaga!
O, kokosanki! Hak daje nogę z prezentami Czachusia.
Ruszać się, chłopcy! Przenosimy imprezę Haka na skałę wraku.
Słyszeliście to? Hak powiedział, że idą na skałę wraków. Fajtek, jak tam się dostać?
Najpierw trzeba przejść przez las wielkich drzew. Potem minąć ptasią łaźnię, a dalej prostą drogą do skały wraków.
Jocho, naprzód!
Tak!
Za mną, kamraci! Do lasu wielkich drzew!
Wow, wielkie to fakt.
Jej, hej, no nie! Żołędzie giganty!
Nie chciałbym dostać w głowę takim żołędziem.
Możemy użyć grzyba giganta, żeby się osłonić. Będziemy go trzymać jak parasol ponad głowami.
Hej, to muchomorowy parasol!
Dalej, kamraci! Pomóżcie nam trzymać muchomora nad głowami. Jocho, naprzód!
Udało się! Przeszliśmy przez las wielkich drzew. I mamy 2 złote dukaty. Zabierzmy je i w drogę!
To dokąd teraz, Fajtek?
Kolej na ptasią łaźnię.
O nie, to jest ptasia łaźnia. Jak przejdziemy przez te gejzery?
Mniej biadolenia, a więcej chodzenia, panie Swądek.
A ja i kapitanie!
Niech to licho! Jak możemy przejść przez gejzery?
Chyba mam pomysł. Możemy przeskoczyć przez gejzer, gdy woda się zatrzyma. Policzmy, na jak długo się zatrzymuje. Liczcie ze mną. 1, 2, 3. Jeszcze raz. Kiedy woda zniknie, liczcie. 1, 2, 3, 3. To znaczy, że jak będzie przerwa, musimy przeskoczyć przez gejzer, zanim doliczymy do 3, bo wtedy woda znów zacznie wypływać. A tak to nawet nie zmokniemy.
Gotowi?
1, 2, 3!
1, 2, 3! Na razie jest nieźle. A teraz skok!
1, 2,
1, 2, 3! Joho, daliśmy radę!
Przeszliśmy przez ptasią łaźnię i mamy 2 złote dukaty. Zabierzmy je i w drogę!